Hejka kochani, witajcie w kolejnym moim filmie na moim kanale. Jak widzicie, zrobiłam sobie grzyweczkę. Byłam u fryzjera, zrobiłam sobie grzywkę taką na bok. Czasami mi się ona układa na czoło, ale ja właśnie chciałam sobie zrobić taką na boki, bo taka moim zdaniem jest wygodniejsza, nie jest aż tak gorąco w czoło i fajnie to moim zdaniem wygląda. Robiłam tylko grzywkę, nic więcej, nie podcinałam włosów. Pokażę Wam teraz moją biżuterię, jaką zrobiłam, czyli bransoletki, łańcuszki i jeszcze pierścionki. No dobra, to ja bym chciała Wam na samym początku pokazać, gdzie trzymam koraliki i jakie mam koraliki. No dobra, to zacznijmy, jakie mam koraliki. No dobra, to ja je trzymam, te koraliki akurat trzymam w takim pudełeczku. I jakie mam koraliki, to już widzicie. Tutaj mam takie białe, tutaj są białe, tutaj są takie małe, też białe, tutaj są średnie, tutaj mam ogólnie średnie koraliki. Tu są takie malutkie. Tutaj mam duże, takie przezroczyste i takie niebieskie. Tutaj mam średnie takie turkusowe, te wpadają trochę w biel. Tutaj mam też duże, tutaj mam żółte, tutaj mam pomarańczowe, tutaj są duże, tutaj są średnie, a tutaj są takie malutkie pomarańczowe. Tutaj mam takie fioletowe jakby kryształki. Tutaj mam takie łososiowe średnie, tutaj mam dwa odcienie różu, a tutaj mam takie szare i tutaj są takie średnie, a tutaj są duże. I tutaj mam takie duże koraliki fioletowe i je dam tutaj, bo już tutaj nie znalazłam miejsca na nie. Ostatnio właśnie robiłam porządek, bo te niektóre koraliki nie miałam gdzie ich trzymać, a je tutaj trzymałam i jak je zaczęłam wysypywać, słuchajcie, to było okropne. 2 dni układałam je na miejsca, żeby one jakoś doszły do porządku. Jeszcze, słuchajcie, te małe koraliki wzięłam z pudełka.
I przesypałam jedne tu i drugie tu. I ja w ogóle nie skapnęłam się, bo to są małe koraliki, a to są takie średnie. Ja się nie skapnęłam, że w tych dwóch pojemniczkach, z których ich wysypałam, to są takie same koraliki. I ja myślałam, że to są inne koraliki. Ja jedne tu wysypałam i drugie tu, a później musiałam je na nowo przesypywać. Tutaj ręką, palcami musiałam przesypywać je stąd tutaj. I to było mega... <sighs> Naprawdę, dużo było roboty przy tym. I tutaj mam takie zawieszki do łańcuszków albo do bransoletek. Tutaj mam takie kwiatuszki. Tutaj mam takie różne, na przykład do zawleczenia, na przykład bransoletki, takie zapinki, albo takie na kolczyka. I tutaj mam taką żyłkę i z tyłu mam takie sznureczki. I tak ogólnie wygląda mój tutaj mam taki zestaw koralików. I też gdzie trzymam koraliki? W takim oto pudełeczku. Tutaj mam żyłkę. W pierwszej szufladce mam żyłkę. W drugiej mam takie koraliki w pojemniczkach. Takie tutaj mam małe, takie pomarańczowe. Tutaj mam też małe takie brązowe. I tu też mam małe takie żółciutkie. Tutaj mam takie średnie granatowe, małe pomarańczowe i takie małe jasno-brązowe. To jest taki mega jasny brąz. Wy chyba myślicie, że to jest żółty albo pomarańczowy, ale nie. To jest mega jasny brąz. I tutaj mam takie puste pojemniczki, bo z tych pojemniczków poprzesypywałam do tego pudełeczka. I tutaj mam włóczki. Właśnie takie mam włóczki. Różne odcienie różu, jedna odcień czerwieniu. Tutaj mam czerwień, o, to jest czerwień. I takie róże. Ciemniejsze, jaśniejsze. O, musimy je to troszkę poukładać, bo później będzie brzydko to wyglądać, bo nie będzie się zamykać. Jeżeli nie będzie to równo jakoś poukładane, to to nie będziemy mogli zamknąć tego i będzie cały czas otwarte. I to będzie słabo bardzo. O. Różne prace można zrobić z tych włóczek, bo widziałam właśnie na YouTubie.
O. I ostatnia. Ok. I tak właśnie wyglądają moje koraliki, jakie mam i gdzie je trzymam. A teraz Wam pokażę moje koraliki, które sama zrobiłam. No dobra, no to zacznijmy od pierścionków. Mam 5 pierścionków. Tutaj mam pierwszy pierścionek. Taki ze średnich koralików. Kolejny pierścionek jest też ze średnich koralików. Ten też jest ze średnich koralików. A te dwa są z małych koralików. Takie o. O, tak właśnie wygląda moja kolekcja właśnie pierścioneczków. Który Wam się najbardziej podoba? Mi się podoba ten, ten i ten. Te mi się tak średnio podobają. Ten mi się tak średnio podoba, bo ma jeden kolor, a ten mi się średnio podoba, bo tak o, po prostu. Te trzy mi się najbardziej podobają. No dobra, teraz pokażę Wam moje bransoletki. Tak oto wyglądają moje bransoletki. Pierwsza bransoletka. Druga bransoletka. Trzecia bransoletka. I czwarta bransoletka. Te trzy są ze średnich koralików, a ta jest z małych. Mam 4 bransoletki, więc przydałaby się jeszcze jedna z małych koralików, tak jak mam dwa pierścionki z małych koralików, więc zrobi się jeszcze niedługo bransoletkę z małych koralików, jeszcze jedną. Dobra, teraz Wam pokażę moje naszyjniki i wisiorki. Takie wisiorki. No dobra, to są moje wisiorki. To zacznijmy od pierwszego, najbardziej kolorowego, czyli taki mamy oto wisiorek. On ma takie serduszko i jest bardzo kolorowy.
O, to był mój pierwszy wisiorek, który też nie wyszedł. Te pierwsze bransoletki, pierścionki i wisiorki mi w ogóle nie powychodziły. Ale później, czym więcej tego robiłam, tym bardziej mi to zaczęło wychodzić. Taki oto pierwszy. Tutaj drugi jest. Taki o. Zwyczajny taki. I taki o trzeci. Ten mi się podoba. Bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo mi się on podoba. Bo ma takie ciemne kolory, ten ma trochę za jasne, a ten bardzo fajnie wyszedł. Nie spodziewałam się, że on tak ładnie wyjdzie. Super jest. Który Wam się najbardziej podoba? Mi oczywiście ten. Ten jest fajny, taki jasny. Ten też jest fajny. No dobra, ale moim faworytem jest ten. Więc jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I widzimy się w kolejnym moim filmie. Pa!